Dzień dobry, klasy szóste. Dzisiaj kilka słów na temat komunikacji. Czasem z rodzicami nie układa nam się tak, jakbyśmy chcieli. Zwłaszcza w okresie dojrzewania można zauważyć nasilenie konfliktu międzypokoleniowego. Nastoletnia córka albo dojrzewający syn nie są już małymi dziećmi, które siedzą w piaskownicy i trzeba się nimi opiekować. To naturalne, że w tym wieku chcesz więcej czasu spędzać z koleżankami i kolegami niż z rodziną. Chcesz samodzielnie podejmować decyzje dotyczące twojego życia. Ale też naturalne jest, że rodzice potrzebują czasu, żeby przyzwyczaić się do tej sytuacji. Boją się, że coś ci się stanie, zwłaszcza że sami pamiętają, jakie mieli pomysły w czasie, kiedy byli sami nastolatkami. Tu przyda się zasada wyrozumiałości i szacunku działająca w obie strony. Nieporozumienie to spór między osobami, kłótnia, różnica zdań, sprzeczka. Może wystąpić między rodzeństwem, kolegami, rodzicami a dziećmi, uczniami a nauczycielami. Przedłużającą się niezgodę między stronami nazywamy konfliktem. Konflikt może wystąpić w rodzinie albo między przyjaciółmi, ale również między państwami lub innymi grupami, które rywalizują o władzę. Choć konflikty mogą przyjmować bardzo różną formę, ich przyczyny są zwykle podobne. Możemy do nich zaliczyć egoizm, chciwość, nie dającą się usunąć niezgodność poglądów, zazdrość albo nietolerancję. Skutki nierozwiązanych konfliktów bywają fatalne. W rodzinie czy przyjaźni pojawiają się wtedy złość i utrata zaufania, może nawet dojść do rozwodu lub zerwania przyjaźni. Wiele globalnych konfliktów zakończyło się wojnami, w których zginęły miliony ludzi. Niestety także obecnie w wielu regionach świata toczą się konflikty zbrojne nawet w tej chwili. Dlaczego czasami tak trudno wyciągnąć nam rękę do zgody? Porozumienie zwykle utrudniają upór, brak szczerości, szacunku i poważnego traktowania drugiej strony, a także zarozumiałość i uprzedzenia. Często problemem jest też przeświadczenie o własnej nieomylności i agresja. Myślę, że najgorsze, co możemy zrobić drugiemu człowiekowi, to traktować go jak przedmiot. Gdy odczłowieczamy drugą osobę i przypisujemy mu na przykład przynależność do jakiejś wymyślonej ideologii, przestajemy widzieć w drugiej osobie po prostu człowieka.
Spór to konfrontacja. Spieranie się jest wyrazem poczucia wolności, ujawnia cele i dążenia stron. Pokazuje, co jest dla nich ważne, gdyż jedną z najczęstszych przyczyn nieporozumień są właśnie preferowane wartości. Dlatego nie powinniśmy zamykać się w sobie, ale otwarcie rozmawiać na temat dzielących nas różnic. Wspólne szukanie jak najlepszego rozwiązania nie niszczy osób uczestniczących w sporze, ani nie świadczy o ich słabości. Wprost przeciwnie, pokazuje wielką dojrzałość i szacunek dla drugiego człowieka. Łatwo powiedzieć, trudniej zrobić. Tym bardziej wtedy, kiedy złe uczucia się nawarstwiły i nawet nie wiadomo, co było przyczyną sporu, a co jest jego skutkiem. Na szczęście spory i nieporozumienia można nauczyć się rozwiązywać. Jeszcze raz powtarzam, nie chodzi o to, żeby zawsze i we wszystkim się zgadzać, ale żeby nauczyć się szukać wyjścia z sytuacji, w których dwóch stronom trudno się porozumieć. Rozwiązanie sporu w dużej mierze zależy od stanu psychicznego skłóconych osób oraz okoliczności, w których będą rozmawiać. Pośpiech, zdenerwowanie, inne dodatkowe problemy, obecność osób postronnych nie ułatwiają rozmowy na trudny temat. Przy konflikcie każda osoba powinna wyraźnie powiedzieć, co w jej ocenie jest problemem. Warto używać zwrotów takich jak moim zdaniem, dla mnie trudne jest, zależy mi na. Bezcelowe jest uogólnianie, ale także przemilczenie ważnych kwestii i liczenie na to, że druga osoba sama się domyśli, o co nam chodzi. Zdarza się, że samo nazwanie problemu kończy spór. Może się okazać, że wszystkim chodzi o to samo, ale wcześniej nie potrafili tego jasno powiedzieć. Warto dążyć do wyboru najlepszego rozwiązania. Najlepsze oznacza tutaj najlepsze dla wszystkich, a nie tylko dla jednej strony. Jest też takie słowo jak przebaczenie. Kiedyś używano słowa baczyć, które znaczyło przyglądać się pilnie, obserwować, uważać. Przebaczyć natomiast oznaczało kiedyś przeoczyć, ale stopniowo nabrało także nowego znaczenia – odpuścić albo darować. Przebaczenie jest procesem i bywa niełatwe. Jest to życzliwe, bez chęci zemsty spojrzenie na osobę, która nas zraniła. Przebaczenie nie jest oznaką słabości. Pozwala zrzucić ciężar z serca i daje siłę, aby optymistycznie patrzeć w przyszłość. Jeszcze kilka słów o nieporozumieniach z rodzicami. Być może najczęstszych i dla Was bolesnych. Rodzice nie są idealni, ale to nie szkodzi, bo Wy też nie jesteście. Z ich perspektywy życie całej rodziny nie może się kręcić wokół nastolatka w okresie dojrzewania.
Wy natomiast jesteście w takim okresie, w którym już nie jesteście dziećmi, ale jeszcze nie do końca dorosłymi. Czasami narzekacie, że rodzice was nie rozumieją, ale przecież wy także niejednokrotnie nie wiecie do końca, o co tak naprawdę wam chodzi. Spróbujcie więc spojrzeć na swoich rodziców z nieco większą wyrozumiałością. Oprócz troski o dorastającego nastolatka, codziennie muszą się mierzyć z wieloma trudnościami. Z niepewnością w pracy, z poczuciem osamotnienia, z presją finansową, trudnościach w relacjach i problemach w komunikacji z wami. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.